Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kulinarnej serii Centrum Smaku. Trzy, cztery. Czy zdarza się Państwu czasami, że z niczego musicie zrobić coś, bo nagle ktoś wpada na kawę albo na herbatę i nie ma nic do tej kawy ani do tej, do tej herbatki, więc ja, słuchajcie, mam taki błyskawiczny przepis, a że jestem już wiekową gospodynią, która ma na przykład ciasto francuskie, a przynajmniej połowę w lodówce, to chciałabym Państwu zaproponować dzisiaj błyskawiczne, bardzo pyszne paluszki z ciasta francuskiego. Zapraszam. Nasze dzisiejsze produkty wyglądają bardzo skromniutko, ale nie dajcie się zwieść, posłuchajcie, przygotujemy z tego naprawdę bardzo fajną i smaczną rzecz. Ja czasami robię taką rzecz, że po prostu kroję na pół ciasto francuskie. Została mi połówka, więc teraz sobie rozwinę tą połówkę. Przekroję sobie to jeszcze raz na pół. Muszę sięgnąć po nożyk. Widzicie, jak wszystko sprawnie działa w szuflady, słuchajcie. Wszystko jest pod ręką teraz. Dobra, kroję na pół. Ściągam z folii i sobie od razu układam na, na blaszkę, w której to ciasto, że tak powiem, powędruje do piekarnika. Ciekawa jestem, czy trafię i czy za trzy punkty. Ach, nie trafiłam. Dobra. I teraz y, zrobimy coś takiego. Kroimy, nie wiem, czy tutaj y, pan Łukasz będzie mógł zrobić zbliżenie, ale kroimy na cieniutkie paseczki nasze ciasto francuskie. Zaraz posmarujemy je jajkiem, posypiemy cynamonowym cukrem, pozwijamy i włożymy do piekarnika na dwadzieścia minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Bite jajko. Nie będę się bawić, wiecie, w pędzelki, tylko po prostu tak sobie widelcem rozsmaruję. I teraz posypujemy cukrem cynamonowym. Ja, słuchajcie, mam zawsze troszeczkę takiego cukru namieszanego w kuchni, bo bardzo go lubię. I teraz, wiecie, tak nie oszczędzać na cukrze i na cynamonie. Będziemy zwijać, czy skręcać właściwie. Będziemy skręcać i nie musi to być jakoś, wiecie, super, super równo czy super ładnie.
I teraz takie cynamonowe paluszki wędrują do piekarnika. Tak jak wspomniałam, dwadzieścia minut, temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Aniu, wiesz co to jest?
E, tak, wiem. Jest to interpretacja e, ciasteczek e, cynamonowych, o których Ci powiedziałam.
Tak, i teraz Państwu pokażę, jak artysta plastyk w domu, który ma dużo czasu i chce, żeby wszystko bardzo ładnie wyglądało, przygotował te ciasteczka, a dla porównania macie moją wersję.
U mnie to wersja różyczek, u Kasi to wersja paluszków, ale myślę, że smak przy tym i przy tym jest identyczny, czyli pyszny.
No musisz teraz spróbować. Dajesz dużo cynamonu i cukru?
Daję dużo cynamonu i cukru, tak. Pyszna, Kasia. Polecam.
To idziemy na kawę.
Proste i pyszne, dokładnie.
Mm, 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 mm. Wspaniałe. Postaram się kiedyś zrobić swoją wersję. Może wstawimy zdjęcie dla wszystkich tych, którzy chcieliby się pobawić. Zachęcamy do zrobienia pięknych różyczek albo błyskawicznych paluszków.